Cześć wszystkim, my właśnie wyruszamy na najwyższą górę Walii, czy na, czyli na górę Snowdon.
I to jest góra, która znajduje się w Parku Narodowym Snowdonia. Mniej więcej wychodzi się tam dwie godziny, także to nie będzie jakiś długi, ciężki trekking. Pogoda zapowiada się bardzo ładna, także zabieramy Was ze sobą.
My zatrzymaliśmy się tutaj na takim parkingu przy drodze, bo jest bezpłatny. Musimy sobie dojść do tego głównego, od którego zaczynają się szlaki, ale tam trzeba jakieś rezerwacje robić i kosztuje chyba osiemnaście funtów za cały dzień.
Za osiem godzin.
Za osiem godzin, no to jeszcze gorzej. My nawet nie mamy rezerwacji, także przyjechaliśmy tutaj wcześnie rano o szóstej, żeby sobie właśnie dorwać jeszcze jakieś wolne miejsce, bo tutaj wszystko, jak widzicie, już jest zajęte. No i idziemy.
A szczerze mówiąc, nie idzie się za fajnie tą drogą, bo tutaj praktycznie nie ma pobocza i samochody przejeżdżają dosyć blisko, więc najlepiej pojechać autobusem. Tutaj są takie autobusy, które kursują praktycznie no, co chwilę, bo tutaj już chyba dwa albo trzy nas minęły i kosztują około dwóch funtów za osobę, więc to nie są jakieś duże pieniądze, a to jest dosyć duży odcinek, także wydaje mi się, że jednak bezpiecznie jest jechać autobusem. No my musimy się jakoś doczłapać, ale z powrotem raczej pojedziemy już autobusem. To jest nasza trasa na dzisiaj. Będziemy wychodzić e, tym szlakiem, tutaj koło jezior i to jest Miners Track i później będziemy schodzić tym szlakiem, czyli Peak Track. I one oba mają po trzynaście kilometrów i tam i z powrotem wychodzi się sześć godzin. Tutaj już widać tą górę, to jest chyba ta z tyłu, ta ciemna, która jest przykryta chmurami. No wydaje się dosyć wysoka, mamy nadzieję, że jak tam dojdziemy, to tych chmur już nie będzie i zobaczymy cokolwiek. Dotarliśmy do pierwszego jeziora. To jest mniejsze, tam za, za górami jest drugie większe. Także idziemy. Tu jest nasza ścieżka. Na razie jest całkiem prosto i spokojnie.
Doszliśmy do kolejnego jeziorka, to już zdecydowanie większe. I tutaj wszędzie na tych graniach dookoła widać ludzi.
Zwłaszcza tam na górze.
No właśnie tam też.
To jest ta główna grań, która właśnie prowadzi do tego y, góry Snowdon.
A my sobie zrobiliśmy przerwę na ciasteczko, herbatkę.
No i będzie trzeba się zbierać dalej.
No ogólnie to e, słońce zaszło i się trochę chłodniej zrobiło, bo zaczęło tutaj mocniej wiać. Jest też niedziela i w ogóle to co chwilę mijamy jakieś grupki ludzi. Chwilę przed naszym wyjściem podjechał jakiś duży autokar w ogóle, więc chyba ci ludzie przyjechali nim, bo nagle, nagle się ich tak naszło. Także na pewno w tygodniu e, lepiej, no ale z racji tego, że dzisiaj jest ładna pogoda, a w tygodniu ma być już kiepściej, no to stwierdziliśmy, że lepiej iść dzisiaj, bo nie chcieliśmy na całej trasie zastać takiej pogody jak tam na szczycie.
No właśnie troszkę się niepokoimy, tam jest szczyt. I niestety jest teraz za górami, za górami, <laughs> za chmurami, więc nie wiadomo jak będzie, ale na pewno będzie fajnie.
Co jest fajne tutaj, to słuchajcie, wcale nie trzeba wychodzić na ten szczyt, żeby zobaczyć super widoki, bo tak naprawdę cała ta trasa tutaj bardzo, bardzo prosta. Do, do tego jeziora dużego praktycznie idziecie non-stop prosto. Po płaskim są tylko jakieś niewielkie wzniesienia. No to są super widoki, także, także tyle. <laughs> Nie wiem, czy zobaczycie tam na grani takie kropeczki, to są ludzie i to tam właśnie prowadzi najtrudniejszy szlak na Snowdon, właśnie przez te skały, tam trzeba się wspinać. Oglądałam na YouTubie filmik gościa, który tamtędy szedł, no i powiem wam, że naprawdę hardkorowo.
A my sobie idziemy taką dróżką.
Tu już jak widzicie jest bardziej pod górkę, idzie się po takich kamieniach. Tu mamy piękny widok na no, całkiem okazały wodospad. Może nie jest jakiś bardzo szeroki, ale jest dosyć długi. No a z tyłu mamy Snowdon. Tutaj zaczyna się już konkretny szlak w górę, także będzie dużo ciężej. Bo ogarniacie to? Stąd dojść tam. Nie wiem, dla mnie te góry są jakieś takie mega duże. Tak się przynajmniej wydają. Niby niskie, a jednak, a jednak nie.
Doszliśmy już do grani. Do szczytu coraz mniej nam zostało. I w ogóle co ciekawe, słuchajcie, tutaj też da się wyjechać kolejką. Ona prowadzi na sam szczyt, e, więc z góry schodzi całkiem sporo osób, bo prawdopodobnie sobie wyjechały e, kolejką, a teraz wracają na nogach. No i widoki przepiękne. Jest tutaj dosyć tłoczno. Co chwilę jakieś grupki ludzi schodzą i wychodzą. Więc trzeba się na to nastawić, zwłaszcza w słoneczny dzień.
Z tej strony, jak widzicie, krajobraz jest zupełnie inny, taki bardziej pagórkowaty. A ze szczytu ponoć, zaraz tam idziemy, jak jest ładna pogoda, nie ma chmur, to widać aż do Irlandii.
Chociaż patrząc na te tory, to raczej chyba tutaj jednak żadna kolejka nie jeździ, bo są mocno zardzewiałe, jak widzicie. Trafiliśmy na kolejkę, także nie tylko w Polsce <laughs> są kolejki na szczyty gór. No i już tak siedzi, stoimy tutaj z dziesięć piętnaście minut i pewnie jeszcze postoimy kolejne. No ale nie liczyłoby się chyba, co? Jakbyśmy nie dotknęli tego szczytu.
Nie no, to obowiązkowo. No, ale w takim miejscu można poczekać.
Trzy, cztery.
Słuchajcie, udało się, najwyższy szczyt Walii zdobyty.
I zostały nam jeszcze dwa, najwyższy szczyt Anglii i Szkocji, także trzymajcie kciuki, żeby się udało. W ogóle czytaliśmy, że niektórzy zdobywają wszystkie trzy e, szczyty Wielkiej Brytanii, koronę Wielkiej Brytanii w dwadzieścia cztery godziny.
No my oczywiście tego nie zrobimy w dwadzieścia cztery godziny, ale w czasie naszej podróży dlaczego nie? Kolejny szczyt jest w okolicach Lake District w Anglii, no a kolejny już w Szkocji. Nam została jeszcze droga powrotna, ale kończymy już vloga, także do zobaczenia w kolejnym filmie.
Trzymajcie się, hej!
Pa!